Tutaj widać tą ogromną różnicę, żeby pozbyć się tego stylu lat 90., który no nie jest najlepszym stylu po prostu. serdecznie na kanale Klasyka nazywam się Karolina Ziętek i czuję się teraz tak jakoś mało elegancko, siadając do takiego stołu w roboczych ciuchach, w których właśnie sprzątam. Już wkrótce otwarcie mojej szkoły makijażu i charakteryzacji z wystawą starych kosmetyków, więc dlatego jestem mało retro, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Robię co w mojej mocy, żeby było pięknie. I właśnie skończyłam Tutaj porządkować, układać sobie nowe dekoracje. I tak bardzo chciałam Wam pokazać już ten efekt po, bo jest to totalna metamorfoza stołu używanego, który nie był drogi, a został przerobiony tak, jakby kosztował dużo, dużo więcej, z tego względu, że takie nogi obecnie są w trendach i nawet takie jakieś małe stoliczki kawowe potrafią kosztować kilka tysięcy złotych właśnie przez taki design, więc chciałam to troszeczkę przenieść, dopasować oczywiście do różnych kształtów i elementów w całym tym pomieszczeniu, więc to było ważne. Chciałam tak szczerze zrobić ten stół całkowicie sama, czyli zamówić blat na 20 osób i zrobić właśnie takie nogi, na których tych blat umocuję, ale kiedy dostałam wycenę z same, samego blatu, to się mocno przeraziłam. Bardzo, ale to bardzo droga sprawa. Oczywiście mogłabym kupić jakiś tańszy blat kuchenny, ale on nie byłby tak ładnie wykończony, nie byłoby to drewno, ani nie byłoby to chociażby jakaś wodoodporna, porządna płyta. To nie jest mój styl, więc żeby zrobić to dobrze, no to trzeba było troszeczkę się postarać. No i tak kupiłam stół, który jest bardzo porządny, rozkładany, który łatwo było wnieść, oczywiście łatwo nie było tak do końca, bo jest bardzo ciężki, ale można go było wnieść bez większych problemów, bez yy, wprowadzania blatów przez okna. Ale trzeba go było przerobić, bo to był styl lat 90., drewno było pomarańczowe wręcz, więc musiałam to troszeczkę chłodzić, przerobić, no i tak się prezentuje ten efekt końcowy, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak przerobić nawet takie meble, które może nie są drewniane, ale mają drewniany formir i nie są już modne, są takie retro, ale w ten najgorszy sposób, czyli właśnie w tą taką tendetę troszeczkę przechodzącą w lata 90. Bardzo często teraz próbujemy się pozbyć tego ciepłego bardzo pigmentu z mebli. No to mam nadzieję, że ten film Wam pomoże. dodatkowo lekko się, jak stworzyć takie fajne, trochę designerskie nogi. Więc, jeżeli chcecie się dowiedzieć co i jak, to zapraszam was do oglądania dalej. Bardzo długi stem, tak, przepraszam, ale czułam potrzebę wygadania się wam z tego stołu. Bardzo mi No, to wyglądacie dalej. Przechodzimy na voiceover. Tutaj wam pięknie wytłumaczę, co zostało wykonane po kolei. Tutaj możecie zobaczyć mechanizm tego stołu. Jest on naprawdę bardzo, bardzo porządny. Został zakupiony w komisie meblowym z takimi Używanymi meblami, ale nie w tym komisie, do którego zawsze jeszcze Po prostu został wyszukany na OLX i mój chłopak z moim bratem go przetransportowali bo był naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężki. Jest on składany na 20 osób i jest wykonany z buku. Tutaj już możecie zobaczyć produkt, którym usuwałam ten potworny żółty odcień tego drewna, tego lakieru, którym został pokryty cały blat i nogi. Nałożyłam cieniutką warstwę. Tutaj był test. I ten test nagrałam. Test zrobiłam też na nodze, na takim małym fragmencie. Zobaczyłam, że nic się nie dzieje z tą okleiną, bo no niestety właśnie ten stół został wyklejony okleiną, czego nie lubię, ale okazało się, że jest ona w miarę dobrej jakości, jest dosyć gruba. Po nałożeniu tego preparatu trzeba odczekać. I tutaj zależy, czy 10 minut, czy nawet 30. Ja poczekam około 15. Jak już zauważyłam, że lakier zaczyna się łuszczyć, to zobaczcie, pięknie schodzi. Wchodzi ta wierzchnia warstwa tego zabezpieczenia. Już widać, że pojawia się jaśniejszy kolor drewna, no ale to jeszcze nie było to. Pościągałam wszystko bardzo dokładnie do osobnego pojemniczka. Zapach jest bardzo ostry, więc polecam założenie sobie maseczki, nawet okularów. Opary są dosyć intensywne. Musicie też pamiętać o przewietrzeniu. Całego pomieszczenia, jeżeli nie robicie tego na zewnątrz. A polecam. Tak to wygląda. No i teraz należy wszystko umyć. Po prostu wodą, nawet z mydłem. Żaden problem. Ja używam tutaj gąbeczki, która ma taką szorstką powierzchnię. Jest to taka typowa gąbeczka do mycia naczyń. Można mocno szorować. Chodzi o to, aby usunąć tą pierwszą warstwę i pozostałości. A teraz nakładam drugą warstwę, żeby jeszcze więcej preparatów, produktów zostało usuniętych, czy jakieś pozostałości. Chciałam dotrzeć jak najgłębiej, ale uważając, żeby nie uszkodzić samego forniru i tego drewna żeby nic się nie odkształciło. Znowu odczekałam około 15 minut i wciągałam wszystko. Tutaj już widać, że ta warstwa jest o wiele cieńsza, a mimo wszystko schodzi. Ten kolor schodzi, więc bardzo dobrze i obiecująco to w tym momencie wyglądało. I znowu mycie. I to już powinno wystarczyć. Można by oczywiście nałożyć jeszcze trzecią warstwę. Wszystko dokładnie wyczyściłam. I jeżeli widziałam po wyschnięciu tej wody, po prostu zobaczyłam, że gdzieś tam jeszcze ten lakier się świeci. To użyłam bardzo delikatnego papieru ściernego, żeby w tym miejscu opracować i ściągnąć ten lakier. Wszystkie krawędzie wyczyściłam. No i już tutaj miałam nadzieję, że będzie, będzie lepiej. I było. Zobaczcie teraz, jak się prezentuje to drewno przed, jakie jest pomarańczowe, ciepłe i jak się prezentuje po. O to mi chodziło, to jest przepiękny, taki chłodny odcień. No niesamowite jest to, że to jest ten sam mebel po wyschnięciu. To jest wspaniałego. Uf, zasapałam się, bo rozkładałam stół. A to kawał drania jest. Jest bardzo solidny. Mechanizm jest tak mocny, więc trzeba było włożyć dużo siły, żeby go rozłożyć. No, i przygotowałam sobie już wszystko, czyli papier wokół do ściągania dalszej części tego lakieru. Tutaj widać tą ogromną różnicę. Więc tutaj i tutaj będę jeszcze ściągać. No i te boki. Co będzie trochę stresujące, dlatego też te papiery rozłożyłam. W niektórych miejscach jeszcze trochę tego lakieru zostało, więc też to pościągam, umyję a na koniec bardzo delikatnie jeszcze zeszlifuję taką jedną cieniutką warstwę, żeby wszystko wyrównać i upewnić się, że nie będzie tutaj tych takich pozostałości. No, różnica jest, więc zdecydowanie warto to zrobić. I nareszcie mam dla Was trik, jak odnowić w miarę współczesny mebel, który jest właśnie taki żółty i brzydki. No i trochę dopasować go. Piękny jest ten kolor. Teraz schnie, a ta część, która już jest sucha, to postaram się szlifierką właśnie te usunąć takim twórczo-delikatnym papierem ściernym. Docinanie rur na artykowskie nogi, żeby pozbyć się tego stylu lat 90., który no nie jest najlepszym. Stylów po prostu, więc tutaj będzie taka noga z rur, to będzie wszystko pomalowane i będzie wyglądać stylowo. Użycie przymiaru. Kalibracja urządzenia. Okay. Dziękuję bardzo. Przymiar jest na tyle profesjonalny, na ile profesjonalny jest stolarz. Nie róbcie tego w domu sami. Teraz rury. Rury kanalizacyjne, dosyć tanie i można z nimi zrobić bardzo dużo rzeczy, co zresztą widać w mojej szkole. Sporo fajnych faktur osiągnęłam właśnie za pomocą takich rur, dostępnych w każdym sklepie budowlanym. Fajne, tanie rozwiązanie. Wrzucę Wam teraz kilka inspiracji stołów, które są bardzo popularne, można je kupić też na Westwing i tak dalej, ale no niestety są bardzo kosztowne. Zrobimy swój. Kiedy mój prywatny, osobisty stolarz skalibrował urządzenie, no to już szybciutko poszło z tym docinaniem. Oczywiście jemu poszło szybko, a ja też spróbowałam. Fajna robota. Tu rękę daj. daj. Pust? Tak. No. Od razu, od razu do góry, wtedy osłona od razu wchodzi na rurę. No, mi mhm. no, się. Jak stolarz zamawia pięć piw? Tak. Dobra, muszę dociąć jeszcze tu z tej strony. Wtedy to, nie wiem, poskręcam i dopiero to będę wyginać. Uh -huh. Rury trzeba wyczyścić z tych fyfroclów takich. I tak to wygląda to jest stelaż zrobiony na takich obrzeżach PCV, bo Oznaczają jest to wygięte. giętki łuk po prostu. Tak. Bo płyta HDF 3 mm, której użyliśmy jako łuku podtrzymujące, podtrzymującego w naszej recepcji, niestety nie nadaje się, bo to jest za duże naprężenie już, za mała średnica rurki, więc trzeba było wykombinować coś innego, co zarazem będzie konstrukcją naszego Naszej nogi, stelaża, jakkolwiek i obrzeże PCV o grubości 2 mm. Świetnie się do tego akurat nadaje. W tym wypadku, no i jak zobaczycie, tutaj wszystkie rurki są połączone ze sobą, czego oczywiście nie będzie widać. Mamy stelaż górny, stelaż dolny już przykręcony, mhm. i tak samo zrobimy dwie jeszcze takie wstęgi przez środek, żeby wszystko się trzymało, nie rozjeżdżało i żeby taką samonośną konstrukcją była, była nasza noga. Pięknie to wygląda, pięknie. W takim DIY najważniejszy jest pomysł, jak to po prostu wykonać. Fajnie jest tak kombinować jeszcze wspólnie, więc myślę, że wspomnienia zrobienia tego stołu zostaną nam do końca życia. Wszystko trzeba było przymocować do tej starej nogi, której zdecydowanie tutaj nie chcieliśmy. Powstały nowe dziury. No i już montaż. Montaż do blatu. Do stołu na tych starych śrubach, które tutaj były. Więc też nie było ryzyka, że coś się stanie z tym blatem. No, jeszcze tylko kilka śrubek. No i proszę bardzo. Nogi są zamontowane. przygotowane do malowania i do olejowania. Wszystko jest przygotowane, zobaczcie. Nogi zostały umyte przeze mnie, odtłuszczone benzyną i teraz będę je pokrywać standardowo Fix Primerem z Flugera. Akurat nie to złapałam. Za farbę złapałam. Zaraz pójdę po Fix Primer i pokrywam cieniutką warstwą. Całość powinna tak do 6 godzin poczekać i wtedy można już nakładać kolor. I tak serio, serio. Przetestowałam to. Zarówno na meblach, nawet na meblach na wysoki połysk, jak i takich plastikowych rurach, że jeżeli bardzo dobrze odtuścicie powierzchnię benzyną, chociażby, no to możecie pomalować. Ten grunt Fix Primer, on bardzo mocno łapie się powierzchni i powoduje, że farba również mocno się przyczepi i nie trzeba wszystkiego matowić i przygotowywać. Bardzo fajna praca z takim produktem, ale należy też pamiętać, że trzeba dać czas na wyschnięcie i takie mocne złapanie się. Ja tutaj niemalże dobę zostawiłam właśnie ten podkład bo już nie miałam czasu nawet malować w późniejszym czasie więc pomalowałam zostawiłam tutaj już blat został przygotowany do olejowania i tutaj ważna uwaga bo sporo pytań się pojawiło są oleje do blatów które są przeznaczone do blatów kuchennych więc ma, mogą mieć styczność z żywnością i taki olej należy kupować tutaj z polecenia Mojego prywatnego stolarza, właśnie ta marka. Odcień naturalny, który delikatnie jeszcze rozbiela drewno i wygląda przepięknie. Efekt naprawdę, wow, robi wrażenie. Więc to wam mogę polecić. No i olej zastyga nie martwcie się zastyga, więc nic się nie odbija. Ten blat nie jest tłusty w żaden sposób. Nazwa olej. No to jedynie ta konsystencja jest podobna, natomiast nie zachowuje się jak olej taki, który znamy kuchenny. Tutaj wszystko zastyga bez obaw. Zobaczcie, wszystko jest suche, można na tym jeść, blat jest zabezpieczony, blat nie wchłania jakichś rozlanych um, później płynów, więc to jest naprawdę dobre rozwiązanie. Ja korzystałam z tego pierwszy raz, ale zaufałam tutaj profesjonaliście i bardzo, bardzo dobrze to wyszło. Jak już sobie to wszystko poskładałam, wszystkie części blatów, to zauważyłam, że te najczęściej używane, te skrajne blaty, tak jakby, są jednak troszeczkę cieplejsze, więc wymagałyby jeszcze jednej warstwy. Ale kto wie, to na razie też jest mój test. Czy będę musiała coś poprawić, no to prawie bym się przerzuciła, ale to nic. Najważniejsze, że blaty są dużo jaśniejsze i nie są już pomarańczowe. Następny dzień, blat zaolejowany, wygląda pięknie, potem Wam zrobię zbliżenia, ale najpierw malowanie. Grunt jest już suchy, bardzo fajnie się złapał, zabezpieczył całą powierzchnię, która wcześniej była otłuszczona. Oczywiście pamiętajcie o tym, że nie musicie matowić niektórych powierzchni jeżeli dobrze je przygotujecie, oczyścicie, otłuścicie, a później położycie grunt, który właśnie złapie kolejne warstwy farby. A jakiej farby używam? To chyba nie jest niespodzianka. Odcień Limerick do drewna i metalu. Jest to farba z Castorama. Ten odcień zieleni jest po prostu przepiękny i bardzo chcę go tutaj mieć na tym stole. No, żeby tak go wychłodzić. Zdecydowanie. Pędzelek, wałek i lecim. Tak z dwie, może nawet trzy warstwy mi powinno wystarczyć. I co? Jak Wam się podoba? Myślę, że gdybym pobawiła się dłużej z tym stołem i dłużej bym ściągała jeszcze kolejną warstwę, zdjęłabym, żeby to drewno było takie wyżarte tym preparatem do ściągania jakichś substancji i resztek farby czy, czy lakieru z powierzchni, no to ta byłaby jeszcze bardziej chłodna, bo te środkowe one były rzadko używane. Tutaj już widać jakieś przebarwienie, bo gdzieś tam może stało coś gorącego albo jakiś garnek nawet zdjęty prosto z gazu i się po prostu troszeczkę przypaliło, ale ma to swój urok moim zdaniem. No gdybym nałożyła też kolejną warstwę tego oleju, który jest wybielający, to też pewnie byłoby jeszcze chłodniej. Wszystko zależy od tego, ile warstw. Użyjecie i żebyście stworzyli efekt, z którego jesteście zadowoleni. Ja jestem zadowolona, bo nie ma ciepłego koloru. Jest fajne, młode, dodatkowo nogi, te takie dosyć właśnie tandetne w moim mniemaniu, zostały zakryte i mam taki ciekawy, ładny stół, instagramowy, by można rzec. Bardzo fajny. Dodatkowo jakieś dodatki, dekoracje. Jest punkt. I nie mogę się doczekać, kiedy tu usiądą uczestnicy mojego kursu. Będą sobie jedzie, częstowali fajnymi rzeczami pysznymi. I mam nadzieję, że będą tutaj szczęśliwi. No mi się spodoba. Będzie im wygodnie i są kurczę tu pozytywnie ładnie i nie chcą mi się stąd wychodzić, jest super. No. Cieszy mnie to wszystko. Dobrze, teraz idę dalej sprzątać, układać. Bo tego jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.